Wiesz co, Misia? Przepraszam. Chyba mnie trochę emocje poniosły. Każdy medal ma dwie strony, prawda? No nie miałeś racji. Może za parę dni mi przejdzie. Mati, przepraszam.
O!
Że to, co powiedziałam, było prawdziwe. Przepraszam, że się za to obraziłeś. Misia, wydaje mi się, że twoje intencje nie są do końca szczere. Przepraszam na maksa. Parówo. Ja po prostu się nie spodziewałam, że tak zareagujesz, słysząc coś, co już dawno powinieneś był usłyszeć. Z głębi mojego serca ja cię bardzo szczerze przepraszam. Okej, chyba nie tak powinny wyglądać przeprosiny. Jeśli mam być z tobą szczera, to ty powinieneś mnie przeprosić. Jak ochłoniesz, to wiesz, gdzie mnie znaleźć.